Już rozpocząłeś? Dobrze, dobrze, lecimy. Szybkie eksplo... To się nagrywa, Stachu? Tu mamy jacuzzi, świetnie. A już, już, posz... nie skacz, tak? Kurde, ale stanąłeś na grillu. O. Eee, roommate, lecimy. Ej, patrz tu. Lolz? A, to takie pomieszczenie. Pozdrawiam widzów eBaya. eBay, eBay, eBay jest bogaty, widzicie. eBay jest bogaty. Tak. Widzicie, widzowie eBaya? Tak to jest. No to prawda, ja wrzucam raz. Ej, to daj, to ja też sobie go wrzucę. Ej, dobra, to, to dobra, to ja też sobie go wrzucę. Ten dom ma coś, co ci muszę pokazać. Chodź, chodź, coś ci muszę pokazać, chodź. Chodź, chodź, coś ci pokażę. Na górę zapraszam. Gotowy? Lecimy. PogChamp. Ten dom jest chyba najlepszy ze wszystkich, jakie kiedykolwiek widzieli. Ej, w sumie to ten dom się tutaj na tym kończy, tak? Czy coś tu jeszcze jest? No on jest akurat malusi, w sensie spodziewałem się większego po obrazku, ale okej. Nie, ty miałeś ostatni odcinek z Pizza Simulatora przecież. Nie, to nie wkręcasz mnie. Wkręcasz mnie, czekaj, odpalam YouTube'a. To nie było rok temu. Nie. Czekaj, odpalam YouTube'a. Zapraszamy na kanał, pamiętajcie, aby subskrybować naszego przyjaciela E B. Eee, prowadzimy jeszcze. To zrób wielki materiał jeden, walić. Walić. Oki, dobra. Dobrze, dobrze.
To było trzy miesiące temu, oszukisto. A ty powiedziałeś rok temu. Jezu, a ja już takie, jak to, jak cię? To niemożliwe. No. A, a, ta, ta. No. Tak jest, a potem e, ten, zrobimy do mnie.